Any broken bones? Everything still work?
Everyone okay? We're okay. What are we gonna do?
We're gonna have to find the generator. If we can get it started, we can power up the radio.
Okay, we'll wait here by the radio. Here.
Czy to źle, że wysłałem Brada, natomiast zostawiając Alexa? Wydaje mi się, że kurwa tak. Bo Alexa bił ten czarnuch.
Hey.
Więc czy to był dobry pomysł? Chyba kurwa nie. Ale witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Dark Out of the Anthology.
After you.
I chcę wam powiedzieć, że no, nie jestem pewien, czy dobry wybór zrobiłem. Jeżeli nie, ja go sobie cofnę.
Guess there's levels to this shit.
Najwyżej tego odcinka nie zobaczycie. Zobaczycie następny. Chuj go wie. Chuj go wie. Chyba że to yy, już się mogło wydarzyć, te yy, przebicie tego Alexa w ostatniej misji, co uciekaliśmy, a my się schowaliśmy zamiast uciekać. E, także jest taka możliwość, że to wtedy miało się stać.
Is this a guy named Joe in a sick bay?
Aczkolwiek przepraszam za mój głos taki e, mlaskający oraz niezrozumiały, ale jeszcze mam katar. Angina nadal jest. Mnie to wkurwia. Nie wiadomo czemu dostałem nagle anginę, nie? Kurwa. Safe! Ej, niestety nie ma pieniążków. Naukowcem X, C W e, opisuje się z, nawet na stosunku niewielkich mm. Już mi się coraz mniej chce tego czytać, ponieważ nie chcę was zanudzać. Kurwa! Chujowo mi się mówi w tym sposób.
Some sort of altercation. Ten days in the brig.
dziesięć dni aresztu zatwierdzono.
Must have really blown his lid to get that kind of time.
Taki czas? dziesięć dni w więzieniu to nie jest wcale aż takie
Enjoy this.
The hell are you talking about?
długo.
Well, in any other circumstance,
Ale wiadomo, ja bym trafić do więzienia nie chciał.
the coolest place to explore, like,
Chyba żebym grypsował.
I'm gonna say no. Not at all.
says the...
Ale to bym musiał mieć dobry powód, a, żeby grypsować, ale za dziesięć dni to nie jest dobry powód na pewno, żeby grypsować.
I've been the son of somebody
Wiadomo, o co chodzi.
Przewinę wam, wy sobie możecie przeczytać. A mnie to nie interesuje za bardzo. Bo my już wiemy, co tu się dzieje na tym statku.
Oh, Jesus.
Mogę coś tu kliknąć? Chyba nie. Ja chciałem dojść do szafki w ogóle z apteczką, a nie widziałem tego ciała wcześniej. Aha, tutaj idziemy. No te przyciski. Kurde, to nie jest generator, no wiadomo. Tutaj może będzie generator, co? O kurwa, czy ja chcę schodzić dalej na dół? Czy chcę iść tam? Ona mi nie, ona mi nie pozwala stojąc tak, kurwa, pójść tamtędy. Także jedyną opcją jest tutaj. A dalej no nie mogę iść, czyli trzeba zejść na dół, no niestety.
Here, come check this out. Look, down there. Looks like the engine room.
Good place to find a generator, right?
Mam nadzieję, że ta drabina się nie rozpierdoli, oczywiście odpukać.
The ladder's broken off here. I think I can just...
Wait! Are you okay?
Yeah, uh, <clears throat> all good. Just come down.
Nie, nie schódź, kurwa debilko! Musi ktoś mnie wciągnąć z powrotem. No i super, debile jebany. Idioci myśleć nie potrafią.
Oh, God!
What's up?
That, it, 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 it was... Wait, wait, didn't you see it?
Um, hello?
Okay, so, I, so I'm seeing things, but you're not. Okay, so follow my thinking here. We know this ship was carrying the Manchurian gold, but that was really some sort of hallucinogenic bioweapon developed in China during World War Two. And we know that it was super unstable and leaked all over the ship. So maybe it's still here? Maybe it hasn't dispersed after seventy years, and it's having the same effect on us, you know, paranoid hallucinations. All this crazy shit we're seeing, none of it's real.
The crew was hallucinating. We know they were scared of something. And the officers thought it was just a bunch of jumpy G Is trying to get out of guard duty.
This isn't a ghost ship, it's a floating bioweapon.
This couldn't have anything to do with the plane wreck we dived.
I mean, maybe there was a connection? Maybe they made contact? It's a theory, I guess.
Oh, God. All right, let's get going.
No nie wiem, czy to już... To już akurat mogą być duchy żołnierzy, a nie halucynacje. Tak naprawdę. Ja podejrzewam, że to są duchy do żołnierzy i różnych osób, wiecie?
<coughs> Statek wy, wyprodukowany, znaczy silnik chyba wyprodukowany w Holandii, jeżeli o tym... Ach, kurwa, to nie jest generator. Ta wajcha jest generatorem? No proszę, niech będzie generatorem. Nie, nie jest generatorem.
You know what I miss right now?
Dry clothes?
Yeah.
Coś tu mogę sobie kliknąć tako? Chyba nie. Więc nie wiem, czemu dali. Uuu, może będzie tu jakaś znajdźka czy coś w tym stylu.
Look at this!
The rebreather!
A czemu taki nowy?
The fisherman must have brought it over from the Duke of Milan.
You think it still works?
Looks like it's got a little juice left. Maybe a couple of minutes. Should we bring it with us? I mean, it's heavy.
It's just gonna slow us down.
Are you crazy? Half the ship is submerged. Could be a lifesaver.
Salaud! Je sais ce que t'essaies de faire.
De quoi tu parles, Bronson?
Tu veux me tuer? Hein? Mais c'est moi qui vais te tuer. Dis-moi seulement où est ce putain d'or?
T'as perdu la tête ou quoi? Non. Je t'en prie.
Nie wiem, czy dobrze, że to wziąłem. Nie wiem.
Je t'ai dit de la fermer, sale menteur! Ferme ta gueule de merde! Tu dis n'importe quoi! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Alors, ferme ta sale gueule de merde!
Écoute-moi. Non. Fais pas ça. T'as qu'à... Ah!
Je t'avais dit de fermer ta gueule!
Oh, fuck.
Kurwa, to trzeba wziąć, żeby do łodzi dojść, nie? Uważaj, bo cię zauważy, debilu.
Maintenant, c'est moi qui viennent chercher. Les esprits des morts viennent me chercher.
No kurwa, to będzie ucieczka, a ja wziąłem to gówno, nie?
Je vous attends, bande d'enculés.
Niepotrzebnie to wziąłem, bo w sumie już mamy ten, nie? Coś do statku. Gdzie to jest? Gdzie to kurwa było? On to zabrał?
Why would he do this?
Ja to niepotrzebnie wziąłem, bo ja to przemieściłem. No właśnie.
Shit, he's coming. We've got to split. Holy shit.
Kurwa, niepotrzebnie to wziąłem. W chuj niepotrzebnie to wziąłem.
There's no use hiding, you little fucks. What's the problem with sharing all that gold, eh? There must be plenty of that to go around, more than enough. And we're all in this together, right? Trying to cut me out of the deal? No! See, you can't have all the gold. Then I'm to be left here to die.
Kurwa, nie mogę się skupić na czytaniu, bo muszę zapierdalać to jebane gówno i nie wiem, co on mówi.
I am the captain. I am in control. And I am the one that says who goes and who stays. Ah!
He's breathing down our necks. Please tell me you have an escape plan.
We can't risk moving yet. Just need to watch and wait for an opening.
Ah! The smug Americans have smashed their way into a foreign land and come up short. The generators are on. The gold is mine, and now I'm the one who gets to smash. Me! With my big fucking hammer! Ah!
Kurwa! Ale dlaczego ja tego nie mogłem wziąć do chuja? Nie mogłem tego od łodzi znaleźć. Nie wiem, czy to było dalej, kurwa.
Lock Oh my God, lock it! Oh. Oh. Are we safe? Please tell me we're safe.
Oh. Yeah, totally. I mean, these doors were meant to withstand all sorts of stuff.
No uciekajcie, debile! Kurwa, ja nie wiem... Czemu nie mogłem tam tego podnieść?
Okay. None of you move. None of you go all changing on me now. Turn around. Slow. Real slow.
Oh.
Okay. All right. Not changing. None of that. Raise your hands up. Slow. No, no. Not like that. I said no changing.
Please, we've got no problem with you. We just want to get out of here. Please.
I'm sorry, but if you're breathing, then you don't got much of a choice in the matter. You don't got a say. Ah! Not again! It's all gone changing on me!
What? What's changing?
Stay away! Stay back from the mist!
What? There's no mist, man!
Don't breathe it. Don't breathe the mist!
Why can't we breathe the mist? What does it do?
It's life. Bringing things to life that shouldn't be alive. It's inside now. Inside with us now.
Please just calm down.
Stop! Stop! It's in one of us, isn't it?
Put the gun down, now!
Why would you say that? Why are you telling me what to do? Yeah, you breathed in the mist. It's happening. I can feel it.
Okay, all, all right, look, I, there was, you know, something back there. Uh, maybe a mist or a fog, maybe?
I knew it. I told you. Did you breathe it in?
No, look! We held our breath. We did not breathe any of that stuff.
<laughs> Oh, really? I know you're all fancy divers, but you expect me to buy that?
We've been down here for hours. You've been holding your breath this whole time. You're holding your breath right now.
Wait, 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 wait. We have a rebreather from our boat.
What?
We've been using it to get the mist out of us. You know, we could use it on you too, okay?
No, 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 no. You keep that thing away from me. Oh, God. It's in me. I got the mist in me, don't I? It's in me, isn't it? Uh, uh, I can feel it swirling around in there. It's changing me. On the inside.
No, no, I, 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 I can't see it. You're all right, man. There's no mist.
Stop! Stop lying! You can all see it in me, can't you? You're all just lying. And the mist is inside.
Nie złapałem za broń, bo kurwa by się pewnie nie udało.
Hey, man, come on. Just put the...
Oh.
Dobra, przynajmniej może broń weźmiemy, co? Tyle dobrego. No co ty robisz? Chyba że amunicji tam nie było, dlatego to wyjebał. Dobra. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć, pompa z Bogiem.
Get by the radio. Bye. I'm gonna check the next.